I witamy was bardzo serdecznie w kolejnym, czyli 22 z serii odcinku informacyjnego z... I witamy was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym, czyli 22 z serii odcinku informacyjnego 7 Daysa. Będzie jak zwykle mało śmiesznie, jak zwykle żenująco, więc w tym momencie wypada mi powiedzieć tylko i wyłącznie: zaczynamy! Zaczynam od pierwszej szokującej wiadomości. Jak pewnie słyszeliście, dokładnie 2 tygodnie temu firma OLT Express padła. Jak szybko rozpoczęła swoją działalność, tak szybko spadła z rynku. Ale teraz dokładnie 12 sierpnia firma OLT Express ponownie wzbiła się w powietrze. Jak byś to ocenił, taki nagły skok?
To wielkie zaskoczenie.
Tak?
Ludzie w branży mówią, że to niemożliwe. To cud.
A to jednak możliwe, proszę bardzo. Ten tydzień obfitował w same zaskoczenia.
Słyszałeś o Małyszu?
No właśnie, drodzy telewidzowie, jak to się stało, jak to ocenicie? Adam Małysz wznowił karierę. Wąsy powróciły, bułka z bananem powróciła. Adamie, cieszymy się, że jesteś z nami. Szokujących wiadomości ciąg dalszy. Słuchaj, jak byś skomentował to, że nasz premier Donald Tusk złożył dymisję, nie pełni już dalej swojej funkcji?
To naprawdę zaskakująca wiadomość. Jak to się stało? Opowiedz nam o tym.
Słuchaj, no to wszystko przez ten skandal, o którym pewnie wszyscy już słyszeliście. Było w tym tygodniu bardzo, bardzo głośno na temat tego wydarzenia. Szczerze mówiąc, jak dla mnie nie powinien odchodzić. Powinien postawić się temu wyzwaniu, prawda?
Trochę uciekł.
Uciekł. Jak myślisz, kto zajmie jego pozycję? Schetyna? Kaczyński?
Pawlak. Tak.
Pawlak? Waldemar?
Tak.
Nawet po tej aferze taśmowej?
Przecież już wszyscy wiemy, że to nie była prawda.
Właśnie! <laughs> Wszyscy wiemy, że to nie była prawda. Cała sytuacja się rozwiązała. Na korzyść Pawlaka. Waldemar Pawlak nowym premierem Polski. Woohoo! Na pewno słyszeliście o tym, że 2 tygodnie temu jedno z biur podróży padło, a pasażerowie, którzy wyjechali za granicę, mieli naprawdę ogromny problem. Jak się okazało w tym tygodniu, nie dość, że pasażerowie wrócili do kraju, to jeszcze dostali niesamowite rekompensaty pieniężne.
Ja nie sądzę, żeby pieniądze im się należały tak do końca, rozumiesz?
Nie? Myślę, że nie.
Myślę, że jakieś tam gadżety, długopisy, smyczki. A słyszałem o tym podobno 200 zł na osobę.
200? 200 tysięcy! Wszystko przez Waldemara Pawlaka, który na nowej pozycji chciał się umocnić, chciał pokazać, że jest hojny. W związku z czym obdarował wszystkich tych, którzy wyjechali, mieli problemy za granicą i wrócili. Dał każdej osobie po 200 tysięcy na głowę.
Ale przechodzimy do dalszych informacji. W tym momencie niestety musimy poruszyć temat piłki nożnej. Nie wiem, czy słyszeliście o tym, że 11 czołowych graczy świata, powtarzam, czołowych światowych graczy, w tym Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Iker Casillas, Robert Lewandowski, Łukasz Piszczek, Ludovic Obraniak. Ty podaj mi jeszcze jakiś piłkarz.
Jerzy Dudek na napadzie.
Jerzy Dudek. Waldemar Sobolewski i dalej idąc za literą S, Waldemar Sobota. To tylko kilka wielkich nazwisk w tej drużynie. Drużyna tak zwana All Star postanowiła założyć pierwszy taki klub w Europie. Ja mam wrażenie, że nikt z nimi nie ma szans, że ich pozycja jest totalnie niezagrożona. Nie wiem, jak sądzisz.
To może być zespół, który zdobędzie wszystkie, ale to dosłownie wszystkie tytuły, jakie można zdobyć w piłce nożnej.
Po aferze z Ukrainkami Kuba Wojewódzki i Michał Figurski wracają jeszcze potężniejsi. Ich nowa audycja będzie nosiła nazwę Poranne Kakao. 2 tygodnie temu mówiliśmy o tym, że pewien skoczek postanowił pobić rekord Guinnessa w skoku spadochronem. To jest naprawdę niesamowite, że o tym mówimy już teraz. Rekord został pobity. A pobił go kto? Nasz rodak, Polak. Człowiek, który przyzwyczaił się do spadania z samej góry dosłownie na samo dno. Szymon Majewski. A teraz mała wisienka na torcie. Musimy powrócić na chwilę do tematu Igrzysk Olimpijskich w Londynie. Na dzień dzisiejszy mamy już zagwarantowane 4 złote medale. Brawo! A brawa dla kogo? Przede wszystkim Agnieszka Radwańska, Tomasz Majewski, nasi reprezentanci w siatkówkę oraz oni, moi faworyci od początku. Reprezentanci badmintona Zięba i Mateusiak. Dziękujemy wam, panowie. I to dzisiaj na tyle z szokującymi wiadomościami. A nie, poczekajcie, zapomniałem o jednym. Mark Zuckerberg postanowił zamknąć Facebooka, dlatego dzisiaj możecie nas znaleźć na Twitterze. Woohoo! Widzimy się jak zwykle w przyszłym tygodniu. Możecie do nas pisać maile na informacyjny7days@gmail.com. Na razie, trzymajcie się.
Nadjeżdża Zięba i Robert Mateusiak. Nadjeżdża? To jest kurwa imię?